A co tu się stało? Pomóc was zepchnąć? Poczekaj. Co się stało? Cześć.
Cześć, cześć.
Może zepchnijmy go, co? Żeby nie blokować gdzieś.
Możemy tak.
Tam gdzieś może, co?
Może na tę trawę tutaj.
No dobra, dawaj. Siadaj za kółko.
Tylko nie otworzę teraz bagażnika, no bo przecież prądu nie ma. To z akumulatorem coś się stało. Jechaliśmy i po prostu jakby ktoś klemę wypiął. Wszystko zgasło.
Aha.
Odpalił się przed chwilą na moment, zaraz znowu zgasł.
Dobra. O, dobra, zatrzymał się, dawaj. Żeby zaraz go nie wyciągać. <laughs> Dobra, więcej wam nie pomogę niestety. Nie ma problemu, na razie, trzymajcie się, powodzenia. O, się człowiek zmęczył. Nawet się nie spodziewałem, powiem wam szczerze, że zaraz będę furę pchał. Bo dojeżdżamy właśnie do miejsca spotkań z kumplem, z którym lecę na zlot, organizowany przez Motopany. Więc pozdro wszystkim ze zlotu. Zlot organizowany przez Motopany. Więc na pewno będzie się coś działo. Tego jestem święcie przekonanym. Założone mam już nowe oponki, także czuję się pewnie, ale muszę wam powiedzieć, że jak przesiadłem się już z tamtych śmietników, no bo tam były już boki delikatnie starte i na te świeże oponki co prawda trzeba uważać, ale motocykl prowadzi się jak po sznurku na tych oponach. Naprawdę, jak wsiadłem tutaj, to jest na ten motocykl po założeniu gum, to jest kompletnie inna maszyna. Tak przyjemnie się prowadzi w zakręcie, no dosłownie jedną ręką można teraz prowadzić. Nie wybija cię w ogóle z równowagi. Jak się złożysz, tak pojedziesz, no jest muala, tfu, petarda.
Już niedługo, widzowie. Niedługo niestety. Każdego z motocyklistów to czeka, że kończy się sezon, zaczyna się jesień, później zima, dopada nas powoli okresowa depresja, przynajmniej tak jest w moim przypadku. No i musimy być silni, musimy to jakoś przetrwać. Gdzie ty jesteś? No i dojechaliśmy. Poczekamy teraz na kumpla. Jak widzicie, nowa guma. Przód, nowa guma, tył. Na razie trzeba się wjeździć, nie można za bardzo się kłaść, ponieważ, jak widzicie, jeszcze są duże paski, bo dopiero pierwszy dzień dzisiaj jeżdżę na niej. Trzeba zedrzeć tą pierwszą warstwę wosku albo tego jakiegoś innego materiału, co jest na tym, taki śliski materiał, żeby można było pewnie jeździć. 190, 50, 17 tył, 120, 70 na przodzie. Rozmiar 17. I są to te Bridgestone S21.
A few moments later.
O, słyszę go, widzę, widzę, widzę go, słyszę. Jedzie MTczek. Jezu, jak to fajnie brzmi. Tu! <laughs> Czekaj! Nie uciekaj! Wracaj! Gdzieś ty pojechał? Chodź tu. No! Ja już cię szukam. Mówię, będzie zawracał.
Pierdolę.
Nowe gumy! <laughs> Nowe gumy, siema!
Nowe gumy. O, fajnie. <laughs> Zjechano.
A dlaczego mówisz ja albo dole?
O, Jezus, ta trasa była męcząca.
No.
Kurwa, to jeszcze są znaczki.
No dopiero co założyłem.
O kurwa, jeszcze zostały.
No.
Niemożliwe.
Widzisz? Ale zobacz, tyle tu jest. <laughs> Dopiero co wsiadłem na nią.
No,
O, no. I to się podoba dla jego.
jeszcze nawet świeci, kurwa.
A co, nie świeciło?
<laughs> To są chińskie grosiki.
Ale działają.
To są takie, kurwa, takie.
<laughs>
Przekrój, nie wiem, chyba włosa.
Ale działają, spoko. Fajnie wygląda.
A to tam fuszera odpierdoliła się z tymi światełkami, to ci powiem tak.
To dobrze, że chociaż z przodu działają.
No.
Same problemy. Nie strasz ludzi.
O, 9,5, wielmożny pan nie będzie lał czegoś takiego. Do MTK tylko 9,8 albo setka najlepiej. A ty co, wielmożny pan nie będzie 95 tankował?
Dokładnie.
<laughs> Już wiedziałem.
Czyli <laughs> wielmożny pan.
A ja idę, dobra, idę zapłacić. No i dobra, dojeżdżamy widzowie na miejsce zbiórki pierwszej. Teraz jest cała ekipa dopiero, zobaczcie. <laughs> Uprzedzam od razu, folia. Siema. <laughs> Cześć.
Też myślałem o takiej folii, wiesz?
Ale zaoszczędź sobie jakieś takie 7 godzin czasu w ciągu dnia, nie?
Mnie okleja, ale nie mam cierpliwości.
No. <laughs> Zdjęcie zrobione. Młody zaszczepiony. Jakie buciki zobacz. Jakie buciki zobacz. <laughs> Z krokodyla. Mamy pięknego Gigsa nowego. S1000RR. Kawasaki Z1000. Dawaj. CBR-ki 125. Tu nie ma tak, że ktoś jest wykluczony. Lecimy każdymi pojemnościami. Dzięki. Cała kolumna ciągnie się przed nami, widzowie. CBR 650R. Na pierwszy motocykl coś zajebistego. Nie będziemy dzisiaj tu zapieprzać. Powolutku sobie lecimy. Haha! Dobrze lotnął! Jeszcze raz! Dobrze! <laughs> Co tu mamy? Jakieś stare Ducati chyba? Po naszej prawej stronie, z przodu. Ale nie jestem w 100% przekonany, więc nie chcę strzelić gafy. Zetka po naszej prawej. Bandit z prawej nas mija. Mamy Diavela Ducati.
Z cholernie szeroką oponą. Super wygodna maszyna zapewne. Tak obstawiam po pozycji. Widzę, że tam już ktoś na gumie daje. <laughs> Leci na gumie. Jaram się jak dzieciak. Na zakręcie na gumie coś pięknego. S1000RR przed nami. Stary model. Ale to brzmi na tym wydechu SC Project. Kurczę, szkoda, że wy tego nie słyszycie. Zwalniamy i mamy wheelie od pojeba! <laughs> Dwa! Zobaczcie to, nie wiem, czy to widzicie, zrobię wam zooma. I to bardzo spokojne wheelie. R6 po naszej prawej tutaj, jeżeli chodzi o motocykle, ale zobaczcie, jaka wolna prędkość przy wheelie, to jest kontrola. 100-110 km na godzinę. Nic nie przyspiesza, jeszcze zwalnia nawet. To jest dopiero opanowanie motocykla. No równa prędkość. Gościu się chyba z manetką w ręce urodził. Przed nami zakręt. Już widzę w lusterku, zaraz minie mnie S1000RR. Jeden z moich dreambike'ów <laughs> za młodą. Później przeskoczyło na R1, ale S1000RR nadal w moim serduszku. Oczywiście nie mówię o nowych modelach, tylko o tych starszych. Zetka wariuje trochę, ale można to zrozumieć. Po lewej mamy motocyklistkę na Giksie. A poszło wheelie, nie wiem, czy kamera to ujęła, ale coś pięknego. Zobaczcie, jak kontruje wiatr, jak go znosił. Lecimy dalej z wheelie.
O! Kurwa, co to było? Coś już się stało z motocyklem. Ale popluło olejem. Zwalniamy, bo dalej z przodu znowu mamy wheelie. Tamten poszedł jak pojeb, ale zobaczcie, my zwalniamy. 80. Dalej piękny wheelie. Oj, tu już widzę, że silnik do wymiany. Ej! Dobra, czyli norma. <laughs> Dobra, dobra. Przelało się trochę oleju <laughs> podczas wheelie. O, dieselek! Oj, uważajcie ostrożnie tu, panowie. O, ho, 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 ale po uszach na p***a. Coś pięknego. Natomiast no, współczuję trochę motocykliście z prawej, <laughs> że mu ten olej tak łyknęło. Żeby nie miało to żadnego wpływu na silnik. No będzie miało, ale pytanie, czy duży. Ale to na kurwia. O, ho, ho, ho! Dawaj. Dobrze! Piękne ujęcie! O, ho, ho, ho! Dobrze! Zajebiście, gościu. Nosi go tak samo jak i mnie.
Chyba. Najgorzej.
No fajny diabełek, nie?
Co?
Fajny diabeł, tylko że ten lakier taki, ale zobacz, co tu się stało.
Matowy. No bo to sam malował.
To też mi się tak wydaje, taki dużo przeżył.
Na pewno. Najgorzej wiesz, samemu malować coś, to jest kurwa.
No.